Zgodnie z decyzją 77506 z dnia 16 września 2000 roku oddaję głos zasłużonemu przedstawicielowi Ukrainy na przedstawienie wystąpienia głowy państwa Wołodymyra Zełenskiego. Panie prezydencie, mam zaszczyt przedstawić nagraną wcześniej wypowiedź Jego Ekscelencji pana Wołodymyra Zełenskiego, prezydenta Ukrainy.
Pozdrowienia dla wszystkich ludzi na świecie, którzy cenią pokój i jedność między różnymi i równymi narodami. Wszystkim życzę spokoju. Dziękuję, że jednoczymy się w dążeniu do przywrócenia pokoju i zagwarantowania pokoju każdemu narodowi, który padł ofiarą zbrojnej agresji. Na Ukrainie popełniono przestępstwo. I żądamy sprawiedliwej kary. Zbrodnia została popełniona na granicach naszego państwa. Zbrodnia została popełniona przeciwko życiu naszych ludzi. Zbrodnia została popełniona przeciwko godności naszych kobiet i mężczyzn. Zbrodnia została popełniona przeciwko wartościom, które czynią was i mnie wspólnotą Narodów Zjednoczonych. Powinna być kara. A Ukraina żąda ukarania Rosji za próbę kradzieży naszego terytorium. MY, Ukraińcy, domagamy się kary za wymordowanie tysięcy cywilów. Domagamy się kar za tortury i upokorzenia kobiet i mężczyzn. Domagamy się kary za katastrofalne zawirowania, jakie Rosja wywołała swoją nielegalną wojną i nie tylko dla nas, Ukraińców, ale dla całego świata. Ta wojna jest nielegalna dla każdego narodu, który jest reprezentowany w tej sali Zgromadzenia Ogólnego ONZ. Przemawiam w imieniu Ukrainy. Wypowiadam się w imieniu państwa, które jest zmuszone do samoobrony, ale ma formułę pokoju. W tej chwili zwracam się do wszystkich, którzy chcą usłyszeć, jak osiągnąć pokój. Przedstawię formułę, która może zadziałać nie tylko dla nas, ale dla każdego, kto może znaleźć się w podobnych okolicznościach jak my. Przedstawię wam formułę, która karze przestępczość, chroni życie, przywraca bezpieczeństwo i integralność terytorialną. To formuła, która gwarantuje bezpieczeństwo i zapewnia determinację. W sumie istnieje 5 warunków wstępnych pokoju. Szanowny Panie Przewodniczący Zgromadzenia Ogólnego. Szanowny Sekretarzu Generalny Organizacji Narodów Zjednoczonych. Drodzy szefowie państw i rządów. Drodzy dziennikarze. Narody świata. Wszyscy Ukraińcy chcą spokojnego życia. Europa chce spokojnego życia. Świat pragnie spokojnego życia.
A widzieliśmy już państwo, które jako jedyne chce wojny, a nie spokojnego życia. A wśród wszystkich państw członkowskich ONZ jest tylko jeden podmiot, który powiedziałby teraz, gdyby tylko mógł przerwać moje przemówienie, że jest zadowolony z tej strasznej wojny. To jego straszna, nielegalna wojna. Ale nie pozwolimy, by ten byt nad nami zapanował, mimo że jest największym państwem na świecie. Nigdy do tego nie dopuścimy. Ukraińcy wykazali się niesamowitą siłą na polu walki, korzystając ze swojego prawa do samoobrony zgodnie z artykułem 51 Karty Narodów Zjednoczonych. I nikt nie zarzuci nam ani teraz, ani w przyszłości słabości lub niezdolności do walki o siebie, o naszą niezależność. Osiągamy w tej walce wynik i widzimy, jaki będzie koniec tej wojny i jakie będą gwarancje stabilnego pokoju. Widzimy, co jest bardziej prawdopodobne. Karta Narodów Zjednoczonych głosi równość narodów, a my udowodniliśmy, że Ukraina jest również równa wśród równych. Karta Narodów Zjednoczonych chroni nienaruszalność granic. I oczywiście potwierdzamy naszą ukraińską granicę, wypędzając okupantów z naszego państwa. Karta Narodów Zjednoczonych określa wartość praw człowieka, godności i życia. A także stawiamy na wartość praw człowieka, godności i życia z każdym miastem ukraińskim wolnym od rosyjskiej okupacji. Nie sprowokowaliśmy tej wojny. Właściwie przeprowadziliśmy 88 rund rozmów w różnych formatach, aby zapobiec tej wojnie. Robiliśmy to od samego początku mojej prezydentury do 24 lutego tego roku. Ale Rosja zamiast powstrzymać zbrodnię agresji, którą rozpoczęła w 2014 lat, zamieniła ją w inwazję na pełną skalę. I nie mamy innego wyboru, jak tylko się bronić. I robimy to teraz. Wypychamy agresora poza uznaną międzynarodowo granicę państwa ukraińskiego, tak jak powinniśmy. I to jest pierwszy punkt naszej formuły pokoju. Jest to pozycja kompleksowa. Pierwszym punktem formuły jest kara. Jest to kara za przestępstwo agresji. Jest to kara za naruszenie granic i integralności terytorialnej. Jest to kara, która musi obowiązywać, dopóki nie zostanie przywrócona uznana międzynarodowo granica. Musi być na miejscu, dopóki agresja nie ustanie. I dopóki szkody i straty wojenne nie zostaną w pełni zrekompensowane. Dlatego sankcje wobec agresora są częścią formuły pokoju, to kara. Blokowanie handlu i relacji z agresorem jest częścią formuły pokoju. Wszystko to jest karą.
Dopóki agresor jest stroną decyzyjną w organizacjach międzynarodowych, musi być od nich odizolowany przynajmniej do czasu trwania agresji. Powinien zostać odrzucony z prawa do głosowania. Agresor powinien zostać pozbawiony praw delegowania. A prawo weta powinno zostać zniesione, jeśli jest to członek Rady Bezpieczeństwa ONZ. W celu ukarania agresora w instytucjach. Nie powinniśmy przymykać oczu na propagandystów usprawiedliwiających agresję, ale jako karę stosować wobec nich pełen pakiet osobistych ograniczeń. To byłaby właściwa kara za kłamstwo. Obywatelom państwa agresora nie należy pozwalać na turystykę lub zakupy na terytorium tych, którzy cenią sobie spokój, ale należy zachęcać ich ograniczeniami wizowymi do walki z agresją własnego państwa. To ważne. To kara za podżeganie do zła i tej wojny. Należy stworzyć specjalny trybunał, który ukarałby Rosję za zbrodnie agresji przeciwko naszemu państwu, za wszelkie czyny. Stanie się to sygnałem dla wszystkich niedoszłych agresorów, że muszą wszędzie cenić pokój lub zostać pociągnięty do odpowiedzialności przez świat. Przygotowaliśmy już precyzyjne kroki do ustanowienia takiego trybunału. Zostaną one przedstawione wszystkim państwom tak szybko, jak to możliwe. Ukraina zaapeluje do Zgromadzenia Ogólnego ONZ o wsparcie międzynarodowego mechanizmu kompensacyjnego. Bardzo liczymy na wasze wsparcie. Rosja powinna zapłacić za tę wojnę swoimi aktywami i wszystkim, co zrobiła. To także kara. To jedna z najstraszniejszych kar dla rosyjskich urzędników, którzy ponad wszystko cenią pieniądze. Drugim elementem formuły pokoju jest ochrona życia. To najbardziej konkretna rzecz. Teraz, gdy trwają sesje Zgromadzenia Ogólnego, w ukraińskim mieście Izyum w obwodzie charkowskim trwa ekshumacja ciał z masowego pochówku. Stało się to, gdy terytorium było kontrolowane przez wojska rosyjskie przez prawie pół roku. Znaleziono tam ciała kobiet i mężczyzn, dzieci i dorosłych, cywilów i żołnierzy. Odnaleziono już 445 grobów. Jest rodzina, która zginęła pod gruzami domu po rosyjskim nalocie. Byli ojciec, matka, 6- i 8-letnie dziewczynki oraz ich dziadkowie.
Znaleziono mężczyznę uduszonego liną. Jest ciało kobiety z połamanymi żebrami i ranami na całym ciele. Znaleziono nawet mężczyznę, który został wykastrowany przed morderstwem. I to właściwie nie pierwszy przypadek. Zapytaj proszę przedstawicieli Rosji, dlaczego wojsko rosyjskie jest takie? Dlaczego rosyjska armia ma taką obsesję na punkcie kastracji? Co im zrobiono, żeby chcieli to zrobić innym? I jest jedyna rzecz, która różni masowy pochówek w Izyum od tego, co świat widział w Buczy. I jest to w rzeczywistości sam pochówek. Armia rosyjska przebywała w Izyum dłużej niż w Buczy. I dlatego ciała zabitych grzebano, a nie rozrzucano po ulicach. Wojska rosyjskie miały na to czas. Jak więc możemy dopuścić armię rosyjską gdzieś na ziemi ukraińskiej, wiedząc, że wszędzie popełniają takie masowe mordy? Nie możemy na to pozwolić. Musimy chronić życie wszystkich. Świat musi także chronić życie wszystkich. Każde państwo dotknięte agresją zbrojną potrzebuje możliwości ochrony swoich obywateli i wyzwolenia swojego terytorium. Jeśli wymaga pomocy z bronią lub pociskami, należy je zapewnić. Jeśli potrzebujesz na to pomocy finansowej, należy ją udzielić. Jeśli do tego konieczna jest pomoc z danymi wywiadowczymi, po prostu zrób to. Ale to, co nie jest tutaj potrzebne, to kłamstwa. Możemy zwrócić flagę ukraińską na całe nasze terytorium. Możemy to zrobić siłą broni. Ale potrzebujemy czasu. Próbowaliśmy to przyspieszyć. Podstawowe zapisy Karty Narodów Zjednoczonych dla Ukrainy staraliśmy się realizować w drodze negocjacji. Ale Rosja boi się prawdziwych negocjacji i nie chce wypełniać żadnych uczciwych zobowiązań międzynarodowych. Rosja okłamuje wszystkich. Jak to typowe dla agresorów, dla terrorystów. Nawet teraz, gdy Rosja mówi o negocjacjach, chce tylko spowolnić swój odwrót. Rosja chce spędzić zimę na okupowanym terytorium Ukrainy i przygotować siły do podjęcia nowej ofensywy. Chcą tworzyć nowe przypadki, jak to było w Bucha i Izyum. A przynajmniej Rosja chce przygotować fortyfikacje na okupowanych ziemiach i przeprowadzić mobilizację wojskową w ojczyźnie. Nie możemy zgodzić się na opóźnioną wojnę. Bo wtedy będzie jeszcze gorzej niż teraz. Dla nas to wojna o nasze życie. Dlatego potrzebujemy wsparcia obronnego broni, sprzętu wojskowego i pocisków.
Do wyzwolenia naszej ziemi wystarczy broń ofensywna, dalekiego zasięgu, a systemy obronne przede wszystkim obrona przeciwlotnicza. I oczywiście potrzebujemy wsparcia finansowego, aby zachować wewnętrzną stabilność i wypełniać zobowiązania społeczne wobec naszych ludzi. Ochrona fizyczna i społeczna to dwa elementy życia każdego narodu. Tak więc drugą pozycją naszej formuły pokoju jest ochrona życia. Wszelkimi dostępnymi środkami, na które oczywiście zezwala Karta Narodów Zjednoczonych. Trzecim punktem naszej formuły pokojowej jest przywrócenie bezpieczeństwa i integralności terytorialnej. Wystarczy spojrzeć, jak wiele elementów globalnego bezpieczeństwa podkopała Rosja swoją wojną. Podważyło bezpieczeństwo morskie, bezpieczeństwo żywności, bezpieczeństwo radiacyjne, bezpieczeństwo energetyczne i ochronę przed bronią masowego rażenia. Już teraz przywracamy bezpieczeństwo na morzu i bezpieczeństwo żywnościowe. I dziękuję panu Antonio Guterresowi za jego osobiste zaangażowanie. Wymienię listę krajów, które już otrzymały ukraińskie produkty rolne. To Algieria, Etiopia, Egipt, Libia, Kenia, Somalia, Sudan, Tunezja, Bangladesz, Izrael, Indie, Iran, Jemen, Cypr, Chiny, Korea, Liban, Turcja. Belgia, Bułgaria, Grecja, Irlandia, Hiszpania, Włochy, Holandia, Niemcy, Rumunia i Francja. 27 krajów. I wszystkie te kraje już otrzymały ukraińskie produkty rolne. I musimy zwiększyć dostawy produktów rolnych drogą morską. Zarówno w warunkach rynkowych, jak i w ramach programu żywnościowego ONZ, dla którego Ukraina jest zawsze wiarygodnym partnerem. A tak przy okazji, mimo wszystkich trudności, jakie napotkaliśmy w związku z wojną, postanowiliśmy udzielić pomocy humanitarnej Etiopii i Somalii, więc wyślemy im dodatkową ilość ukraińskiej pszenicy. Ale z innymi elementami bezpieczeństwa jest to trudniejsze. W przeddzień walnego zgromadzenia Rosja wystrzeliła rakiety na południową ukraińską elektrownię jądrową. Wybuch uderzył w budynki elektrowni jądrowej, wybito szyby, zniszczono ściany. Rakiety eksplodowały zaledwie 300 metrów od ścian reaktorów jądrowych. A dzieje się tak po wyraźnym apelu MAEA do Rosji o zaprzestanie wrogiej działalności wobec wszelkich obiektów jądrowych na Ukrainie, w szczególności wobec zaporoskiej elektrowni jądrowej. Elektrownia jądrowa Zaporoże jest największą elektrownią w Europie, której celem stała się Rosja.
To czyni cię celem. Rosja uczyniła z nas cel. Rosyjskie szantażowanie radiacyjne to coś, co powinno dotyczyć każdego z was. Powinno to was niepokoić, bo nikt z was nie znajdzie szczepionki przeciwko chorobie popromiennej. Kryzys kosztów życia trwa nadal w dziesiątkach krajów. A to spowodowane destabilizacją światowego rynku energii. Konieczne jest usunięcie głównego czynnika globalnych turbulencji cenowych, a mianowicie rosyjskiego szantażu energetycznego. Konieczne jest ograniczenie cen, po których Rosja eksportuje swoje surowce energetyczne. Konieczne jest, aby rosyjska ropa i gaz znów były zwykłymi towarami. Obecnie ropa i gaz to broń energetyczna Rosji. I tylko dlatego, że jest bronią Rosji, Rosja manipuluje rynkami tak, aby elektryczność, gaz, benzyna i olej napędowy stały się przywilejem nielicznych, a nie wspólnym dobrem dostępnym dla wszystkich. Ograniczanie cen chroni świat. To prawdziwy sposób na przywrócenie bezpieczeństwa energetycznego i cenowego na świecie. Ale czy świat na to pójdzie? Czy będzie się bał? Czy będzie się bał rosyjskich gróźb? Trzeba zrobić tylko jeden mocny krok, po którym wszystko stanie się jasne. Aby wszystko rozwiązać, potrzebujemy zdecydowanych działań. Już nadszedł na to czas. Ten ważny krok ułoży wszystko na swoim miejscu. Powinno być zrobione. Zwłaszcza po rosyjskim terrorze rakietowym. Po masakrach. Po Mariupolu. Po spaleniu jeńców ukraińskich w Oleniwce przez wojska rosyjskie. Po zablokowaniu portów. Po uderzeniach rosyjskich czołgów i rakiet na elektrownie atomowe. I po groźbach użycia broni jądrowej. A groźby użycia broni jądrowej stały się dla rosyjskich propagandystów regułą, a nie wyjątkiem. Musimy wreszcie uznać Rosję za państwowego sponsora terroryzmu. Musimy to zrobić na wszystkich poziomach. We wszystkich krajach wyznających wartości pokoju i ochrony życia ludzkiego. Prawnie. Politycznie. Jeśli nie masz mechanizmu prawnego, możesz podjąć decyzję polityczną w parlamentach. To prawdziwa podstawa przywrócenia globalnego bezpieczeństwa. Jeśli ten mocny krok zostanie podjęty, znikną wątpliwości, czy podjąć inne ważne kroki. A bardzo wrażliwa jest granica państwa, integralność terytorialna. Kiedy jeden kraj próbuje ukraść terytorium innego państwa, atakuje to wszystkie narody świata.
Globalnego bezpieczeństwa nie da się przywrócić bez przywrócenia integralności terytorialnej narodu, który doznał zbrojnej agresji. Abyśmy doszli do trzeciego punktu ukraińskiej formuły pokoju, a jest nim przywrócenie bezpieczeństwa i integralności terytorialnej. Czwarta pozycja to gwarancje bezpieczeństwa. Każdy naród ma prawo do gwarancji bezpieczeństwa. Nie tylko największe narody. Nie tylko najszczęśliwsi. Mamy propozycję modernizacji architektury bezpieczeństwa dla Ukrainy, Europy i świata. To ulepszenie architektury bezpieczeństwa nie pozwoli na dalszą agresję przeciwko żadnemu krajowi. Już teraz prezentujemy je naszym partnerom. Przedstawiamy propozycje prawnie wiążących traktatów wielostronnych i dwustronnych. Są to więc warunki działania poręczycieli i harmonogram ich działań, aby przyniosły rezultaty na lądzie, morzu i w powietrzu, w dyplomacji i polityce, w ekonomii i finansach, w dostarczaniu broni i wywiadu. A każdy z Was, który otrzyma tekst naszej formuły pokoju, pozna również szczegóły tego, co oferujemy jako gwarancję bezpieczeństwa. Nie chcę porównywać naszych ofert z gwarancjami jakichkolwiek sojuszy, które istnieją teraz na planecie. Chcę tylko podkreślić, że zawsze lepiej jest prewencyjnie zagwarantować bezpieczeństwo narodu przed wojną, niż zatrzymać wojnę już po jej rozpoczęciu. A piątym punktem ukraińskiej formuły pokojowej jest determinacja. Jest to coś, bez czego pozostałe cztery elementy nie będą działać. To jest nasza determinacja do walki. To jest determinacja partnerów, aby pomóc nam i sobie. I obejmuje oczywiście determinację świata, by zjednoczyć się wokół tego, który walczy z zbrojną agresją i przywołać do porządku tego, który zagraża wszystkim. To jest bardzo ważne. Tak więc wszystkie 5 punktów naszej formuły to kara za agresję, ochrona życia, przywrócenie bezpieczeństwa i integralności terytorialnej, gwarancje bezpieczeństwa i determinacja do obrony. To jest dokładnie formuła zbrodni i kary, która jest już dobrze znana Rosji. I to jest formuła sprawiedliwości i praworządności, której Rosja musi się jeszcze nauczyć, podobnie jak inni potencjalni agresorzy.
Czego nie ma w naszej formule? Neutralność. Nie ma miejsca na neutralność. Ci, którzy mówią o neutralności, gdy atakowane są wartości ludzkie i pokój, mają na myśli coś innego. Mówią o obojętności, każdy dla siebie. Oto, co mówią. Udają, że są zainteresowani swoimi problemami. Dbają o siebie nawzajem, ale tylko formalnie. Sympatyzują tylko dla protokołu. I dlatego udają, że kogoś chronią, ale w rzeczywistości chronią tylko swoje własne interesy. To właśnie stwarza warunki do wojny. I to należy poprawić, aby stworzyć warunki do pokoju. Wszystko, czego potrzebujesz, to determinacja. Dużo mówiło się o reformie ONZ. Jak to się wszystko skończyło? Brak wyników. Jeśli przyjrzysz się uważnie naszej formule pokojowej, zobaczysz, że jej realizacja staje się już de facto reformą ONZ. Nasza formuła jest uniwersalna. A ta formuła łączy północ i południe świata. Formuła wzywa do światowej większości i zachęca do poszerzenia reprezentacji tych osób lub państw, które pozostały niesłyszane. I wydaje się, że jest to brak równowagi, gdy Afryka, Ameryka Łacińska, większość Azji, Europa Środkowo-Wschodnia przestrzegają prawa weta. Ponieważ oni sami nigdy nie mieli prawa weta. I o tym mówi Ukraina. A czy słyszałeś kiedyś takie słowa z Rosji? Ale jest stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa. Z jakiegoś powodu. Dlaczego nie Japonia czy Brazylia, nie Turcja czy Indie, nie Niemcy czy Ukraina nie jest stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa? Nadejdzie dzień, kiedy to zostanie rozwiązane. Jeśli chodzi o rozmowy między Ukrainą a Rosją. Zapewne zdarzyło ci się słyszeć różne słowa z Rosji na temat rozmów, jakby były na nie gotowe. Ale mówią o rozmowach, ale jednocześnie zapowiadają mobilizację wojskową. Mówią o rozmowach, ale ogłaszają pseudoreferenda na okupowanych terytoriach Ukrainy. Dlaczego? Co zatem jest prawdą? Mobilizacja wojskowa w Rosji jest prawdziwa. Referenda pozorne są również prawdziwe. Rosja chce wojny. I to prawda. Ale Rosja nigdy nie zdoła zatrzymać biegu historii. Ludzkość i prawo międzynarodowe są silniejsze niż jedno państwo terrorystyczne. I pewnego dnia Rosja będzie zmuszona zakończyć tę wojnę, wojnę, którą rozpoczęła. Wykluczam, że ugoda może nastąpić na innej podstawie niż ukraińska formuła pokojowa. I to się zgadza.
I jasne jest, że im dalej sięga rosyjski terror, tym mniej prawdopodobne jest, że ktokolwiek na świecie zgodzi się usiąść z nimi przy jednym stole. A jeśli za moimi słowami pójdą nowe rosyjskie rakiety i nowe akty terroryzmu, to tylko udowodni słabość. To tylko udowodni słabość Rosji. Udowodni niezdolność Rosji do zwyciężenia nad nami, jej niezdolności do zwyciężenia nad światem. A to tylko pokaże, że 5 punktów ukraińskiej formuły pokojowej musi być jak najszybciej zrealizowanych. Jesteśmy gotowi na pokój. Ale potrzebujemy prawdziwego, uczciwego i sprawiedliwego pokoju. Dlatego świat jest po naszej stronie. I w końcu chcę podziękować 101 krajowi. Głosowali, aby mój adres wideo odbył się dzisiaj. To było głosowanie nie tylko o formacie. To było głosowanie bardziej na temat zasad. Tylko 7 krajów głosowało przeciw. Białoruś, Kuba, Korea Północna, Erytrea, Nikaragua, Rosja i Syria były przeciwne mojemu adresowi wideo. Tylko te 7 krajów głosowało przeciw. Jest 7 krajów, które boją się adresu wideo. Jest 7 krajów, które odpowiadają na nasze zasady czerwonym przyciskiem. Tylko 7 krajów. Zagłosowało 101 hrabstw, a 7 krajów było przeciw. Moi drodzy przyjaciele, jeśli ta koalicja jest przeciwna naszej determinacji, to chcę wam wszystkim pogratulować. Bo to oczywiście oznacza, że pokój zawsze zwycięży wszelką agresję we wszystkich krajach. A to oznacza również, że nie ma dla nas przeszkód, aby wprowadzić na świecie formułę pokoju. Dziękuję za uwagę dzisiaj. Jeszcze raz życzę wszystkim spokoju. Chwała Ukrainie!
W imieniu zgromadzenia pragnę podziękować prezydentowi Ukrainy za to wystąpienie.